Hej, hej, devsi ostatnio nam przedstawili statystyki a propos zabijalności danych killerów i mamy to przedstawione w tabeli Search i zobaczymy dzisiaj dwie tabelki, jedno dotyczące y, wszystkich, y, wszystkich rodzajów M M R, w sensie w pełnej gamy i przedziału y, M M R oraz pięć procent tych najlepszych graczy. Oczywiście, jakby można byłoby się spodziewać, tabelki się o wiele różnią i one mogą i w zasadzie nawet nie mają zbyt dużo związanego z rzeczywistością, y, ponieważ nie mamy statystyk pod tytułem ile meczy za-, zagrano danymi killerami i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, więc tutaj no, no ciężko powiedzieć nam, <clears throat> nam cokolwiek, bo i trzeba jeszcze pamiętać, że to jest głównie statystyka. Bo tak, statystycznie najlepszymi killerami pod tytułem, którzy zabijają najwięcej surwów na mecz, to jest właśnie, e, Pinhead, Onryo oraz Wesker. Co z Weskerem jeszcze jesteśmy w stanie się zgodzić, to z pozostałymi killerami niezbyt, ponieważ nawet w ogóle się, czy-, ostatnio przynajmniej ja na nich rzadko grałem. Wątpię, żebym był akurat w tych pięciu procentach M M R-u czy tam gdziekolwiek, jakoś wyżej, ale mimo wszystko, no, e, tak czy siak ich nie spotykam, sześćdziesiąt trzy procent. Potem mamy Freddy'ego, sześćdziesiąt dwa procent. Dziwne, bo też mało kto gra Freddym obecnie. E, Pik, Plaga, sześćdziesiąt jeden procent oraz właśnie Wgłębnik, bo nigdy nie mogę spamiętać, jak on się po angielsku nazywa. Więc sześćdziesiąt jeden procent, potem Spirit, Artystka, Myers wysoko z Legionem sześćdziesiąt procent, potem Nemesis Hack i tak dalej, i tak dalej. Coś, co jest najdziwniejsze, to jest mianowicie to, że Blight ma pięćdziesiąt siedem procent, jest gdzieś mniej więcej w połowie stawki, a na samym końcu jest Nurska pięćdziesiąt dwa procent. E, s-, tak, statystyki wyrażają się jeszcze w następujący sposób. E, około pięćdziesiąt procent to są dwa kile, około sześćdziesiąt to jest powyżej dw-, dwóch kili, czyli gdzieś tam powiedzmy trzy cztery kile. Więc statystycznie większość meczy Nurską kończyło się maksymalnie dwoma killami i ogólna powiedzmy średnia to jest pięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt dziewięć procent. Yy, śmieszne jest to, że w ogólnie, yy, w tym wyższym, yy, wyżej od Nurski jest chociażby Trapper pięćdziesiąt sześć procent i Demogorgon. Tylko trzeba brać pod uwagę to, że Trapper jest jednak jednym z podstawowych killerów i nowe osoby, które się wliczają właśnie chociażby do tej tabelki, e, większość meczy rozgrywają Trapperem, bo jest to po prostu pierwsza postać, która im wyskakuje. E, więc w tym momencie tutaj tak to, tak to może, tak to może wyglądać. E, no dosyć, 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 e, śmiesznie i tak jak powiedzmy z Weskerem można się zgodzić, no to ogólnie to jest małe nieporozumienie. I teraz tabelka druga pod tytułem top pięć M M R. W tym momencie Wesker zostaje na pierwszym miejscu, jak najbardziej zasłużenie, mm, sześćdziesiąt pięć procent killi i ogólnie średnio to jest sześćdziesiąt jeden tam z hakiem. I faktycznie Wesker jest killerem mocnym, zwłaszcza teraz po po zmianach jego hitboxów na, na mocy specjalnej, więc teraz to wygląda też, też dobrze. Plaga jest mocna. Wgłębnik jest mocny, bo jednak przy dobrych osobach, które potrafią nim grać, rotacja na mapie jest dosyć szybka. Onryo, Pinhead, Oni, Blight, Nuska, Spirit równo. Czwarte miejsce sześćdziesiąt jeden procent. Jak najbardziej, ponieważ no Blight i Nurse to są mimo wszystko najsilniejsi killerzy, więc oni tą zabijalność mają, mają mimo wszystko dużą i w poprzedniej tabelce Nurska była tak nisko, no bo jednak y, Nurskę trzeba wymaksować i na samym początku te mecze wyglądają bardzo słabo. I na samym dnie y, Trapper pięćdziesiąt sześć procent. Wiadomo, jeżeli ktoś umie grać, to na M jeden killerze z maksymalną prędkością da radę po prostu to zagrać, ale mimo wszystko na Trapper na szarym końcu, tak jak to w teorii yy, i praktyce powinno, powinno być. I w tej tabelce, jeżeli chodzi o top pięć M M R, w sensie najlepszych pięć procent graczy, to tabelka po prostu wygląda, że tak powiem, normalnie, tak jak powinna, tak jak to, <laughs> tak w sensie tak wyglądają statystyki i są to statystyki jak najbardziej, które można, można zaakceptować, można powiedzieć, że są, że są prawdziwe, a nie tak jak tutaj mam w tej pierwszej, bo to jest no to jest trochę śmiech na sali, w sensie mówię, Nuska jest na ostatnim miejscu z powodu wysokiego progu wejścia i na tych niskich M M R-ach, jak ktoś dopiero uczy się grać Nuską, to to faktycznie może nie wyglądać tak, jak powinno. Więc tyle, jeżeli chodzi o y, tabelkę. Jutro, w sensie jak już oglądacie ten materiał, to pewnie mamy streamka z D B D i po D B D pewnie Blacktaila. Linki w opisie. Dzięki za uwagę. Do usłyszenia jutro o osiemnastej. Trzymajcie się. Hej.